Siboney Ernesto Lecuona to piękna pieśń, klasyka w każdym calu. Pochodzi prawdopodobnie z początków XX wieku i pozornie mówi o miłości do kobiety. Ale to nie o kobietę w tej pieśni chodzi, tylko o Kubę. Nazwa Siboney to rdzenne, indiańskie określenie pochodzące od plemienia zaludniającego kiedyś tę wyspę. W czasach, gdy powstała piosenka Siboney, Kuba była kolonialną marionetką i tekst kamufluje wołanie o wolność i niepodległość. Siboney, kocham cię, usycham z miłości do ciebie. Siboney, myślę o tobie, słuchając usypiającego szelestu palm. Przyjdź do mnie, bo cię miłuję i jesteś mym największym skarbem. Siboney z moich marzeń, czyż nie słyszysz, jak się żalę?